I teraz analiza. Widzimy, że tu mianownik jest mniejszy od licznika, ten ułamek, który stoi przed tą częstotliwością, rozważamy. Mianownik jest mniejszy od licznika, czyli ten ułamek jest większy od jedynki, czyli to, co stoi przed f, jest większe od jedynki. Jak pomnożę to f przez liczbę większą od jedynki, to to, co uzyskam, czy f' będzie od tego, co mnożyłem, większy, czy f' większe od f. No i tu powinniśmy napisać słownie, tam później będziemy pisali w każdym z tych przypadków, tu po prostu miejsca nie miałem i dlatego nie chciałem przenosić, więc że częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora jest większa od częstotliwości zaburzania ośrodka przez źródło. Czyli tak napiszcie. Czyli zresztą tam będzie w tych kolejnych przypadkach ten właśnie wniosek słowny. Czyli jeszcze raz, częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora będzie w tym przypadku większa od częstotliwości fali częstotliwości zaburzania ośrodka w źródle albo przez źródło. No to jeszcze raz tylko pokażę do notatki, żebyście widzieli to wszystko. Rysunek. O. Dobrze. I teraz powtórzymy to samo dla oddalania się źródła od obserwatora i potem przeanalizujemy oddalanie się i przybliżanie się obserwatora od źródła, tak? Bo tu się porusza źródło, a tam potem będzie się poruszał obserwator. I kolejne przypadki rozważamy. I punkt trzeci. Punkt trzeci, a drugi, jeżeli chodzi o analizę, źródło oddala się od obserwatora z prędkością VZ. No to już nie będę pisał tego wstępu, tylko robimy dokładnie to samo, czyli na początku zakładamy, że źródło i obserwator znajdują się w odległości lambda od siebie i to źródło teraz się od obserwatora oddala z prędkością VZ. I w pewnym momencie w źródle powstaje powierzchnia falowa i po czasie równym okresowi ona przebędzie tą drogę lambda, dotrze do obserwatora. To jest właśnie ta powierzchnia falowa. I w tym, skoro minął od wysłania, od powstania tej powierzchni falowej tu w źródle minął czas równy okresowi, to w tym momencie, gdy tu dotarła ta powierzchnia falowa, w źródle powstała kolejna powierzchnia falowa o tej samej fazie, ale już nie w punkcie Z, ale w punkcie A, do którego źródło w tym czasie przesunęło się z prędkością VZ i w czasie też równym okresowi.
Teraz widzimy, że odległość między najbliższymi powierzchniami falowymi o tej samej fazie nie jest równa lambda, jaka byłaby, gdyby źródło spoczywało, ale lambda prim jest większa od tej długości fali. No i cała reszta to jest czysta, czysta matematyka. Ta większa odległość, czyli lambda prim, jest równa sumie tych mniejszych, czyli lambda plus to s. Więc gdzie tu mamy zapisane? No jest tu lambda prim, to jest lambda plus s. Dokonujemy tych samych podstawień co wcześniej. Także tu już nawet nie tłumaczę tej reszty. Tylko i obliczamy po zamianie lambda prim. Te same podstawienia są lambda prim, lambda i s. Zamieniamy zgodnie z tym, co było w poprzednim punkcie. Przekształcamy ten wzór, żeby obliczyć z niego f'. Tylko sprawdźcie sobie. I analiza. Tu mianownik jest większy od licznika, czyli ten ułamek rozważamy. Mianownik jest większy od licznika, czy ten ułamek jest mniejszy od jedynki, czy jak pomnożymy to f przez liczbę mniejszą od jedynki, to to, co otrzymamy, będzie od tego f mniejsze, czy f' mniejsze od f. I właśnie to, co mówiłem, to jest ten wniosek, który tam też powinien być słownie. Częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora jest mniejsza od częstotliwości zaburzania ośrodka przez źródło. No i teraz te pozostałe dwa przypadki, gdy obserwator będzie się poruszał. U nas to jest punkt czwarty, ale trzeci, jeżeli chodzi o tą analizę. Punkt następny. Obserwator oddala się od źródła z prędkością V0. Znaczy nie V0, VO, bo to jest prędkość obserwatora, to jest VO. I też, żeby uprościć to rozwiązanie, jakbyście popatrzyli właśnie gdzieś tam w podręcznikach, to byście zobaczyli, że dość w sposób skomplikowany oni to obliczają, a przy tych założeniach, które ja tu dokonuję i w tych punktach 2, 3 i 3, 4, dość analiza jest banalna, jeżeli chodzi o matematykę, a w ogólność wzorów, nie, znaczy ten wzór, który uzyskujemy, nie traci na ogólności. On jest, zresztą zaraz potem może to wytłumaczę jeszcze, dlaczego to założenie tej początkowej odległości między źródłem i obserwatorem, dlaczego w ogóle nie ma żadnego wpływu na związek między częstotliwościami. No i też tu takim swoim sposobem to zrobię. Uważam, że jest to ciekawe, bo upraszcza rozwiązanie. Więc załóżmy, że w chwili, w której No moment, jeszcze to założę. No dobrze. Załóżmy, że w chwili, w której do obserwatora dociera fala, czy powierzchnia falowa, znajduje się on w odległości lambda od źródła. Znaczy, jak będzie ten rysunek zaraz tu poniżej, to będzie to jasne. Na razie tylko przeczytam treść, żebyście mieli do notatki. Więc załóżmy, że w chwili, w której do obserwatora dociera fala, znajduje się on w odległości lambda, czyli równej długości fali, od źródła. Fala znajduje się w tym momencie w źródle powstaje kolejna powierzchnia falowa o takiej samej fazie. Powierzchnia ta dogoni obserwatora w punkcie A po czasie t' większym od t. Zaraz wyjaśnię to na rysunku. Po przebyciu drogi SF, to jest S droga, F, że droga przez falę przebyta, to jest prędkość fali razy ten czas ruchu, czyli ten t'. W tym czasie obserwator pokona drogę SO, czyli droga obserwatora, to jest prędkość obserwatora razy ten sam czas, no bo w tym samym czasie jest dokonana. No i teraz to co czytałem, to chodzi o to, żebyście rozczytali to moje bazgroły tu. A teraz analiza. Więc mamy źródło, które spoczywa. I ono wysłało powierzchnię falową. I ta powierzchnia dotarła w pewnym momencie do obserwatora O. I założyliśmy, że w momencie, kiedy ta powierzchnia pierwsza dotarła do obserwatora, tej powierzchni tu nawet nie rysuję, to odległość obserwatora od źródła była równa lambda. Akurat tak przypadkiem się trafiło. No i teraz ta powierzchnia falowa, która tu się poruszyła, czy ta fala, która się poruszała i teraz dotarła właśnie do obserwatora w tym miejscu, ona miała do pokonania drogę równą długości fali, bo źródło spoczywało. No to w jakim czasie fala pokonuje drogę równą długości fali? W czasie okresu drogę źródła. Czyli w takim razie, a i co okres w źródle pojawia się powierzchnia falowa o takiej samej fazie. Czyli w momencie, kiedy ta pierwsza fala, która teraz dociera do obserwatora w tym miejscu, tu go dogania, to w tym samym momencie w źródle powstała kolejna powierzchnia falowa o tej samej fazie.
No i teraz ona znowu zaczyna gonić obserwatora, ale przecież ten obserwator nie spoczywa, tylko dalej się porusza z tą prędkością VO. Czyli ta powierzchnia, ale zakładamy, że fala się szybciej porusza niż obserwator, więc ta powierzchnia falowa będzie goniła tego obserwatora, on będzie jej uciekał, ale z mniejszą prędkością i ta druga powierzchnia falowa dogoni go gdzieś w jakimś tam punkcie A, do którego zdążył ten obserwator się przemieścić. I teraz w tym czasie, w którym fala właśnie, i co więcej, ta fala, która tu powstała, drogę do tego punktu, ta druga fala, ta powierzchnia, druga powierzchnia falowa, gdyby źródło obserwator spoczywał, to dogoniłaby go po czasie równym okresowi t, ale on uciekał tej fali, czyli dogoni go po czasie t' większym. No bo po czasie t pokonałaby ta druga powierzchnia falowa drogę tą tylko, ale tu nie byłoby obserwatora, on już tam gdzieś dalej był, więc dogoni go dopiero w punkcie A, czyli po czasie t' większym w czasie t' większym od t, od okresu zaburzenia ośrodka przez źródło. No i teraz w tym samym czasie, w którym obserwator pokonał tą drogę, to w tym czasie ta druga powierzchnia falowa pokonała tą drogę, aż do punktu A. Ponieważ to był ruch jednostajny, to te drogi obliczamy, mnożąc prędkość razy czas i tu też prędkość razy ten sam czas. I dalej czysta